Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku, ja was witam w kolejnym odcinku z przeglądu sklepu Fortnite. Pamiętajcie, w dzisiejszym odcinku, jak w każdym innym, możecie wygrać skina, wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, ślicie łapę w górę, no będziecie mnie wspierali z kodem Szaku i to wszystko. Aha, jeszcze jedno, musicie napisać w komentarzu kod Szaku, aby wziąć udział w konkursie, także napiszcie ten komentarz, bo to jest najważniejsze, ponieważ z komentarzy was losuję. Dobra, jak widzicie, w dzisiejszym sklepie znajduje się taki nowy skin jak Kwaczątko, Króliś i nowy, nowe malowanie żądło. Także okej, zacznijmy sobie od Kwaczątko. Jak widzicie, mam tutaj kilka stylów. Zobaczmy sobie, jak one wyglądają. Tutaj mamy takiego żółtego kwaczaka, pan Kwak. Tu mamy niebieskiego, e, tu jest zielony i czerwony. Okej, fajny, ale ten skin mi się tak nie podoba jak króliś. Króliś jest, powiem wam, że jest the best. Patrzcie, jaki ja mam w ogóle plecak. Właśnie, czekajcie, ten miał plecak. Nie, tu niestety za osiemset jest bez plecaka, ale króliś za tysiąc pięćset już jest plecakiem, także o, warto takiego skina kupić, na pewno niż lepiej, lepiej kupować jest królisia niż pana Kwacza. Czemu? Ma plecak, no i według mnie jest ładniejszy. Właśnie, napiszcie mi w komentarzach, czy ładniejszy jest tutaj króliś czy kwaczak. No, według mnie króliś. Dobra, mamy dzisiaj tak również w sklepie miedziana osa. To jest w ogóle chyba... Dobra, to nie jest nowy skin, ale tutaj mamy nowego, nowe malowanko. Tylko... A tu jest nowe malowanko żądło. Jak widzicie, jest takie żądło. Nie wiem skąd te żądło. Są dzieci święta, jest Wielkanoc. I te żądło totalnie nie pasuje do sklepu, ale okej. Okay. Znajduje się również w sklepie piechur polarny. Fajny misiek. Jeden z moich widzów, Stefan, e, R P K, ma takiego skina. Zawsze go pamiętam na customach, e, do mnie nie wbija. Pozdrawiam Stefana. No i dobra, tutaj on się prezentuje w ten sposób, ale jeszcze mam w sklepie coś takiego jak rybospelki. Powiem wam szczerze, to jest pierwszy raz, jak widzę tego, ten skin, malowanie, te kilo, kilofy skin, te kilofy. W miarę fajne, ale ja bym ich nie kupił, zwłaszcza że za osiemset, trzysta maksymalnie bym za to dał. Ale mamy za to malowanie pisanka, jest to nowe malowanie. E, jakaś, o, tutaj takie czekoladowe w papierku, można powiedzieć. Ja możliwe, że je kupię, ja wiecie, lubię słodycze, także może to kupimy. Dobra, ale to nie jest koniec sklepu. W sklepie mamy również wszystkie tutaj świąteczne skinki. Wow, ej, co jest? Podwójny sklep. Wow. Dobra, mamy trzy nowe malowania. Mamy cudowny łom, e, który ma aż pięćset, za pięćset fałdolców. W porządku, taki łomik klimatyczny. E, mamy malowanko pisanka, wiosenna impreza. Fajnie. Jest malowanie pastelowe nadruk. Ok. Ale uwaga, cudowny łom jest dla pana Skoczka. Jak widzicie, mam tutaj pana Skoczka. On ma w ogóle jakiś styl. A jest styl, jajko czekoladowe. Ok, czyli jakaś tam Wielkanoc jest zachowana, w porządku. Coś jeszcze mam takiego nowego w sklepie. Kicanie i króliczek. Ok, widać, że ta strona sklepu jest specjalnie zrobiona pod e, święta wielkanocne. Tutaj już taki zwykły sklepik, taki normalny, oprócz tych pisanek. I tu mamy dwa nowe skiny, także wam powiem, że sklep jest naprawdę, naprawdę fajny. Tutaj mamy jeszcze Dreamfita.
Okej, fajnie. Powiem wam, że muszę się nauczyć tych tańców, bo za niedługo na kanale będzie nowa seria, na której będę musiał umieć wszystkie tańce, bynajmniej piosenkę ich znać będę musiał. Dobra, to jest jeszcze Stella. Stellę nie widzieliśmy też króliczek. I tu mamy e, popędliwy, kilof też w porządku i pastelówka. Dobra, pastelówka, wiadomo. Tutaj mamy w ogóle pastelówki na druk. No to już widzieliście. E, łom, czyli chyba to wszystko z tego sklepu, nic tu więcej. Nie, czekajcie, jest tu coś jeszcze. A, dobra, tylko ten przegląd. Czyli jak widzicie w sklepie jest to wszystko komandowska dla spocuchów, jesteś spocony, kupuj komandowskę, wiadomo, z kodem szaku. Także dobra, teraz was zapraszam do zwycięzców z poprzedniego odcinku. Zobaczycie odcinka w sumie z dwóch odcinków. Zaraz zobaczycie dwóch zwycięzców z kolejnych odcinków. Pamiętajcie, odzywajcie się do mnie na maila, bo ja do was zawsze e, zawsze was kieruję na maila, abyście pisali, jeśli coś wygracie. Tylko pamiętajcie, na mailu was proszę o to, abyście mi pokazali, że subskrybujecie mój kanał oraz że wspieracie mnie z kodem szaku w sklepie. Także wspierajcie mnie wcześniej, żeby tego nie robić na ostatnią chwilę, ponieważ nie zawsze was, jakby tak powiem, system wczytuje. Trzymajcie się, to było na tyle. Heja! A więc dobra, sprawdźmy sobie, kto wygrał pierwszego giveawaya z tego odcinka tutaj. Wygraj nowe skiny z Deadpoola. Uwaga, losujemy, jak mówiłem, dzisiaj dwóch zwycięzców sobie wybierzemy, ponieważ za pierwszy odcinek nie rozlosowałem zwycięzcy, bo strona mi nie działała, ale udało mi się znaleźć wreszcie stronę, na której mogę rzeczywiście kogoś znaleźć. Kod szaku, ok, Oskar Pieprzka, byczku, jesteś pierwszą osobą, która wygrała, także zgłoś się do mnie na maila, maila masz w opisie. No i odezwij się, a wtedy ja ci wręczę na skina, jakiego sobie wybierzesz tylko ze sklepu. Dobra, teraz wchodzimy na mój kanał jeszcze raz. E, tu był ten ostatni filmik. To jest wczoraj, dzisiaj, nieważne. Bierzemy sobie tutaj szybko komentarz. Wystarczyło tutaj też napisać tylko kod szaku, aby wziąć udział. E, uwaga, jeszcze raz, tutaj sobie wpiszmy kodzik. Pick random. I czy będzie? E, kod szaku. Aha, dobra, ja tutaj źle przeczytałem. Kod szaku, najlepsze skiny są do te Deadpoola, do tego byku, jeśli chcesz zdobyć takiego skina Deadpoola, napisz do mnie na maila i takiego skina ode mnie otrzymasz. Gratuluję jeszcze raz, pamiętajcie, by wziąć udział w konkursie, starczy zostawić łapkę w górę, subika na kanale, no i wspierać mnie w sklepie z kodem szaku. Także to było na tyle, trzymajcie się, siema!